Czuwajcie tam, bracia, całym sercem jestem z wami. Dzisiaj jednoczymy się z polskimi żołnierzami. Wielu już odeszło za słabą honor ojczyzna. To wielcy patrioci, a nie jebana lewizna. Czuwajcie tam, bracia, całym sercem jestem z wami. Dzisiaj jednoczymy się z polskimi żołnierzami. Wielu już odeszło za słabą honor ojczyzna. To wielcy patrioci, a nie jebana lewizna. To bohaterowie oddani szlachetnym barwom. Przemierzamy świat zawsze z podniesioną gardą. Polsko, żołnierze nasi, globowa mapa. Najlepsze jednostki dziś na usługach świata. To jest polski żołnierz, za Polskę odda swe życie. I szczerze ma gdzieś to, że z niego szydzicie. On walczy jak lew, zwyczajnej natury zew. Siedzicie na dupach, a on tam przelewa krew. Zostawiam żonę, płacz, matki płacz i tak stale. Najważniejszym celem walczyć za ojczystą barwę. To jest jedna chwila, kiedy padnie pierwszy strzał. Pada rozkaz stopnia, od tej chwili jestem sam. Nieprzespane noce, kiedy myślisz o rodzinie, ale też czuwanie, by nie znaleźć się na minie.